Dzień dobry. Już jest po zimie. Po śniegu nie ma śladu. Dzisiaj jest szósty. szóstego kwietnia. Pierwszy taki ładniejszy dzień. No i widać, że coś tutaj się dzieje. Wyleciały sobie pszczółki, trochę oddalimy. Coś chcą robić. Zaraz zajrzymy, czy pobrały ciasto. Ale pyłku nie widzę. A nie, jest troszkę żółty. Nie wiem, czy tu będzie widać. Coś tam może widać. Ale nie za wiele. Dobra, zaraz zajrzymy. Zobaczymy. O, ciepło. Grzeją dobrze. No tu to już standardowo. Dobra, może z drugiej strony. O, jest ciasto. Nie są zainteresowane. Trochę to podciągnę, dobra. Nie ma co tu psuć. I tak zaraz pogorszenie pogody będzie, już zapowiadają. Nic tu wielkiego nie wymyślimy. Nic nowego. Dobra, na razie.